Witam Was serdecznie na kolejnej ćwierćnucie na czwórce. Dzisiaj chciałabym Was przenieść w świat fletu. Widzieliście podczas kolendy flet poprzeczny, którego prekursorem był flet prosty. I to właśnie na nim dzisiaj chciałabym Was nauczyć gry kolendy Lulajże Jezuniu. Zapraszam. Na filmiku widzieliście flet prosty, barokowy, cały drewniany.
Na nim gra jest troszeczkę trudniejsza, dlatego dla początkujących polecam flet plastikowy, tak zwany szkolny flet prosty. Zakupiony flet mieści się w etui, w którym znajduje się również wycior, czyli patyczek umożliwiający czyszczenie fletu. Bardzo polecam Wam użycie ściereczki z mikrofibry lub takiej do okularów. Oprócz wycioru znajduje się również karteczka z instrukcją, jak grać poszczególne dźwięki. Ja dzisiaj przygotowałam Wam uproszczony schemat gry poszczególnych dźwięków, które będą potrzebne Wam do wykonania kolendy Lulajże Jezuniu. Zapraszam. Zanim przejdziemy do dźwięków, chciałabym Wam pokazać, jak należy trzymać i zatykać poszczególne dziurki w flecie, bo właśnie zatykanie tych dziureczek paluszkami powoduje wydobywanie poszczególnych dźwięków. Zwróćcie uwagę, że na flecie będziemy grali dwoma rękoma. Dolną część, czyli tą, gramy prawą ręką, zatykając czterema palcami, czyli każdą dziurkę zatykamy jednym z palców, a kciukiem podtrzymujemy flet. Drugą ręką, lewą, zatykamy trzy dziureczki z przodu, czyli nasz najmniejszy paluszek jest wolny, a kciukiem lewej ręki zatykamy dziureczkę z tyłu. Na schemacie, na każdym z schematów z dźwięków, dziureczkę z tyłu zaznaczyłam dodatkowym kółkiem z boku. Jest to wtedy łatwiejsze do odczytania. Czyli zwróćmy uwagę, są cztery dziurki prawej ręki i cztery dziureczki lewej, przy czym trzy z przodu, jedna z tyłu. To jest ustnik, czyli ta końcówka, w którą będziemy wpuszczać powietrze, dmuchając. Tu jest gwizdek. Kochani, nie dziwić się, jeżeli będziecie długo ćwiczyć na flecie, że tutaj z ostatniej końcówki będzie skraplać się nasze powietrze. To jest normalne. Nasze powietrze jest ciepłe, więc jak wchodzi do fleciku, to wtedy na końcu skrapla się. Dlatego trzeba po każdym użyciu fletu wytrzeć, zabezpieczyć, żeby on był suchy, żeby to się tam nam nie pozostawało. Kolenda Lulajże Jezuniu wbrew pozorom jest bardzo łatwa do gry na flecie prostym. Kochani, zapis nutowy wygląda w taki sposób. Taki najczęściej znajdziecie w różnych wersjach nutowych dla muzyków.
Ja zapisałam go kolorami i podpisałam poszczególnymi dźwiękami. Dźwiękami takimi, jak są w gamie C-dur. A wiemy, jak gama C-dur brzmi? C, D, E, F, G, A, H, C. Dlaczego użyłam kolorów? Kochani, dlatego. Kolorując każdy dźwięk i schemat fletu, będzie to łatwiejsze do odczytu. I teraz tak. Dźwięk D, czyli re, kochani, zatykamy wszystkie dziurki oprócz ostatniej w prawej ręce. Wszystkie dziurki oprócz ostatniej. I delikatnie wdmuchujemy powietrze. To jest dźwięk D. Dźwięk E podnosimy kolejny palec, czyli mamy dwa palce zatkane z prawej ręki, lewa ręka jest cały czas w tej samej pozycji. I również delikatnie wdmuchujemy powietrze. Dźwięk F podnosimy kolejny palec, czyli w prawej ręce zostaje nam tylko jedna dziurka, natomiast lewa ręka zostaje bez zmian. I również wprowadzamy delikatnie powietrze. Dźwięk G, czyli sol. Zwróćcie uwagę, że prawa ręka w ogóle nie bierze udziału. Gra tylko ręka lewa, czyli dźwięk A również gra tylko lewa, przy czym zabieramy paluszek z trzeciej dziurki. Dźwięk H, czyli Si. W lewej ręce jest jeden paluszek z przodu i jeden paluszek z tyłu. I dźwięk C, do, wysokie. Uwaga, zwróćcie uwagę. Tutaj gra, z tyłu jest zatkana dziureczka, a z przodu gra druga dziurka z góry, czyli to wygląda w ten sposób. Powtórzymy po kolei od dźwięku D. Uwaga, D, E, F, G, A, H i C wysokie.
Znamy poszczególne dźwięki, więc możemy rozpocząć naukę gry kolendy Lulajże Jezuniu. Kochani, tak wygląda schemat kolendy Lulajże Jezuniu, zaznaczony kolorami ze schematu fletowego. Wiem, że dla początkujących może być to trudne, ponieważ znajduje się wiele różnych znaków związanych z muzyką. Kochani, ale uwierzcie mi, że możecie kolendę zagrać, ponieważ gdy znamy kolendę, to gramy ją tak, jakbyśmy chcieli ją zaśpiewać. Kochani, próbujemy. Wiedząc, że na początku są trzy nutki E, więc przypominamy sobie, jak gramy dźwięk E. Lewa ręka cała plus dwie dziurki z prawej ręki. Więc rozpoczynamy. Trzy razy musimy zagrać. Następną jest dźwięk G, czyli sama lewa ręka. Następnie patrzymy, że jest dźwięk F, dodajemy paluszek. Znowu wracamy do dźwięku E. Znowu jest dźwięk F. Spróbujmy połączyć te wszystkie dźwięki w jedną całość, tak jakbyśmy mieli to zaśpiewać. Prawda, że fajnie to wychodzi? Kochani, przechodzimy dalej. Dźwięk D. Dokładamy kolejny palec, czyli ostatni paluszek jest tylko wolny. I zwracamy uwagę, czyli dwa razy dźwięk D, później dźwięk F. Spróbujmy to połączyć. Dźwięk A i dźwięk G. One są koło siebie. Dźwięk A i dźwięk G, czyli dodajemy tutaj jeden paluszek. Znowu łączymy tą część D, D, F, A, G. I przechodzimy do drugiej linijki. Kochani, zwróćcie uwagę, że ta część w pierwszej linijki, ta część z drugiej linijki i uwaga, część z ostatniej linijki są identyczne. Dla spostrzegawczych, kochani, druga linijka i ostatnia linijka są identyczne. Czyli jak nauczymy się drugą linijkę, to automatycznie umiemy czwartą linijkę. Najtrudniejsza okaże się trzecia, ponieważ tutaj jest brązowe i fioletowe, czyli dźwięk wysokie C i H.
do którego przechodzimy z dźwięku G, jest tak zwanym przeskokiem. I to będzie najtrudniejsze miejsce. Czyli, kochani, dźwięk G. I tutaj wskakujemy na dźwięk C wysokie, czyli pamiętamy o tym paluszku, i zmiana na dźwięk H. Spróbujemy to połączyć. Jeszcze raz. A później już idzie po kolei, bo zwróćcie, jest A, A, G. Czyli najtrudniejsza jest ta trzecia linijka. Ja w wolnym tempie zagram kolendę, abyście mogli spróbować ją zagrać razem ze mną. Zapraszam do wspólnej gry. Zachęcam Was do wspólnego muzykowania. Grajcie, ponieważ jest to naprawdę łatwy instrument, a możecie tym pięknie uświetnić Wigilię i Święta Bożego Narodzenia wśród najbliższych. Do zobaczenia na następnej ćwierćnucie.